Adam, pytanie od jednego z naszych widzów. Czasami zdarza się, że brakuje mu ciepłej wody użytkowej. Co powinien sprawdzić? Jak do tematu?
Przede wszystkim na początku musimy sprawdzić, czy w ogóle mamy załączony tryb C W, tak? Mogliśmy go przez przypadek wyłączyć, harmonogram, aplikacja, więc jeżeli nie mamy kranika tutaj, no to należy go włączyć, tak? To jest pierwsza rzecz, którą sprawdzamy. Jeżeli się okaże, że kranik jest włączony, a mimo to tej wody nam brakuje, nie dogrzewa, mamy jej za mało po prostu, wchodzimy sobie w ustawienia instalatora, ustawienia działania i mamy zbiornik. I tutaj mamy tak naprawdę trzy ważne parametry odpowiedzialne właśnie za to, ile i kiedy tą ciepłą wodę będziemy mieć. Czyli maks czas działania C O to jest tak naprawdę czas, po którym pompa może sprawdzić, czy w zbiorniku nam wychłodziła się woda. Zalecany zakres to jest taki około trzydziestu do, myślę, maks półtorej godziny, tak? Zalecam około godziny ustawić, czyli jak pompa zacznie grzać centralne ogrzewanie, to pół godzinie od grzania centralnego może sprawdzić, czy w zbiorniku C W jest zimna woda i jeżeli jest zimna woda, zacznie grzać. Jeżeli nie ma, no to grzeje dalej C O i czeka, aż ta woda się wychłodzi, tak?
Ja tylko dodam, że domyślnie ta nastawa to jest osiem godzin, więc przez osiem godzin nie sprawdzamy, co się dzieje w tym zbiorniku, więc przez osiem godzin też sporo się może wydarzyć.
Tak. Bardzo dużo może się wydarzyć. Następny parametr to mamy maks czas działania C W, czyli to jest czas, przez który pompa może wygrzewać zbiornik C W, gdy mamy włączony tryb grzania domu i wody użytkowej, tak? Tutaj już ten czas tak naprawdę jest zależny od mocy pompy ciepła, od pojemności zbiornika. I powiedzmy, on się tak waha gdzieś od czterdziestu pięciu minut do dwóch godzin, tak? Trzeba zawsze liczyć to, że jeżeli my zbiornik latem zagrzejemy za czterdzieści pięć minut, to zimą będziemy potrzebować nawet i pół godziny więcej. Po pierwsze spada moc, po drugie dochodzą defrosty. Jak dojdzie defrost, który trwa piętnaście minut, no to pompa też może nie zdążyć wygrzać, więc tutaj ustawiamy tak, jak no półtorej godziny myślę, że jest tak bezpiecznie dla większości podstawowych mocy pomp i zbiorników, tak, takich dwieście trzysta litrów.
Bezpiecznie jest te półtorej godziny.
Czyli ustawiamy sobie na przykład godzinę trzydzieści. Następny rzecz, którą e, sprawdzamy, to jest temperatura ponownego wygrzewu zbiornika, czyli tak naprawdę ile musi spaść temperatura w zbiorniku od zadanej, żeby zaczęła grzać.
Różnica, tak.
Czyli jak tu sobie na przykład ustawimy minus sześć stopni, ustawimy czterdzieści sześć stopni, to jak woda spadnie na trzydzieści dziewięć, odpali się grzanie C W. A jeszcze można sprawdzić w przypadku all-in-one'a, można jeszcze sprawdzić e, czujnik, czy mamy górny, czy środkowy. To też jest ważna kwestia, bo jeżeli mamy górny czujnik, no właśnie na ilość ciepłej wody, bo w momencie, gdy mamy ustawiony górny czujnik, który patrzy, mierzy temperaturę na górze zbiornika, to tak naprawdę on załapie zimną wodę, jak już ciepłej wody praktycznie nie ma, więc w tym momencie tej wody jest naprawdę malutko i polecam tutaj w all-in-one'ach ustawiać środkową czujkę.
No właśnie, na co to wpływa? To, że po prostu będzie więcej tej ciepłej wody
Tak, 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 tak.
dla domowników.
I to są najważniejsze parametry, które musimy ustawić.